Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i serdecznie witam Cię w moim podcaście. Będę w nim poruszać tematy związane z osiąganiem celu, wybudowaniem nawyków, produktywnością, efektywnością osobistą, a to wszystko w zgodzie z samym sobą. Jeśli takie tematy Cię interesują i lubisz do swojego życia wprowadzać zmiany i stawać się lepszą wersją siebie w różnych obszarach, to ten podcast jest dla Ciebie. Hejka, dzień dobry. Witajcie w czterdziestym czwartym odcinku podcastu. W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o tym, właściwie ja pomówię sobie o tym, jakie błędne przekonania warto porzucić. I będzie ich pięć i to będzie pierwsza część tego odcinka, druga część pojawi się wkrótce. <laughs> Natomiast warto, y, warto wskazać, że te błędne przekonania, jakby ja je uważam oczywiście za błędne, totalnie można mieć inne zdanie, wiadomo, więc, więc jakby to jest coś, co ja zaobserwowałam też u siebie czy u innych i to wynika z mojego doświadczenia, ale też trochę z mojej opinii, więc warto mieć to na uwadze. Ale najpierw książka. Więc w dzisiejszym odcinku chcę Wam polecić książkę, którą dosłownie no, dzisiaj skończyłam czytać i to jest książka Upór Angeli Duckworth. Ja o tej książce już mówiłam we wcześniejszych odcinkach, natomiast zarysowywałam mniej więcej jej tematykę, między innymi w odcinku o talencie, bo tam gdzieś tam czerpałam z tej książki sporo, natomiast teraz chcę ją polecić tak <laughs> pełnoprawnie w tym, w tej, w tej pierwszej części odcinka, w tej stałej części. I ta książka tak naprawdę to jest poniekąd, ona jest oparta na wieloletnich badaniach właśnie psycholożki Angeli Duckworth wokół, badaniach wokół uporu, wokół wytrwałości, wokół talentu, wokół pasji. I ona jest też przedstawicielką takiego ciekawego bardzo nurtu psychologii osiągania. I ta książka właśnie jakby mówi o tym i bada to, jacy ludzie, jakby co cechuje ludzi, którzy, którzy osiągają wiele, dochodzą do jakichś pewnych, pewnych szczytów w swoich dziedzinach, nawet ludzi, który, którzy nie rezygnują, tylko są po prostu wytrwali. I, fa- i faktycznie jakby konkluzją jej badania i tej książki jest właśnie rzeczony opór. Natomiast jakby taki zasadniczy wniosek, który z tej książki w ogóle wynika i na której ta książka się opiera, to jest, pozwólcie, że zacytuję: nasz potencjał to jedno, to co z nim zrobimy, to już zupełnie inna sprawa. I to jest jakby kwintesencja tej książki mówiąca o tym, że, że talent to nie wszystko, że potencjał i predyspozycje można mieć do czegoś, natomiast ich rozwój zależy bardzo w dużej mierze od uporu. I, i ta książka w świetny sposób dociera do tego sedna, do tego uporu, kto charakteryzuje się uporem, co, co robią ludzie, którzy są uparci, czego oni nie robią. Jest też w książce świetny test na upór i warto, warto sobie też tą książkę przeczytać właśnie pod kątem tego testu, bo jest naprawdę fajny.
Jest, jest też sporo o tym, jak ten upór rozwijać, nie tylko od środka, czyli jakby przy pomocy <laughs> siebie i swoich zasobów, ale też od zewnątrz, przy jakimś wsparciu z otoczenia. Jest też bardzo dużo o tym właśnie, jak rozwijać upór u dzieci. I kurczę, ta książka jest naprawdę świetna, bo ona jest, to nie jest napisane coś z palca, z głowy, tylko ona faktycznie jest oparta o wiele badań, które Angela Duckworth przeprowadziła, ale nie tylko ona, bo mnóstwo innych, mnóstwo innych badaczy. Jest tam też wspomniany nawet Daniel Kahneman, psycholog noblista, jest też Martin Seligman, czy Selig, nie wiem jak się mówi jego nazwisko, Seligman, przedstawiciel psychologii, nurtu psychologii pozytywnej, też bardzo bliskiego mojemu sercu nurtu, więc jest to naprawdę bardzo dużo mięsa, badań, akurat na Amerykanach, bo jakby stamtąd się wywodzi, wywodzi, wywodzi ta książka, natomiast no, faktycznie ta, ta książka była tak świetna i było tyle mięsa, że ja naprawdę tak teraz patrzę, zaznaczyłam chyba, no nie wiem, z pięćdziesiąt różnych fragmentów, więc przerzucanie tej książki do mojego miejsca cyfrowego to będzie jakaś katorga, <laughs> ale spoko, książka była zajebista, więc było tego warte. Dobrze, to teraz przejdźmy do książka opowiedziana, polecam serdecznie, link będzie w opisie. Przejdźmy teraz do tematu odcinka. Dzisiaj będzie o błędnych przekonaniach, które natychmiast trzeba porzucić, <laughs> a tak naprawdę to ja po prostu rekomenduję je porzucić i inspiruję Was do tego, żebyście się im przyjrzeli i może je porzucili. I ten temat był bardzo długo na mojej liście tematów, o których chcę powiedzieć, bo ja uważam, że my jako ludzie, to jest oczywiście naturalne, mamy pewne różne przekonania nam wszczepione na różnych etapach życia. Natomiast ja uważam, że jest takie powiedzenie bardzo ciekawe, że tylko krowa nie zmienia poglądów. I to powiedzenie bardzo dobrze obrazuje to, że my jako ludzie cały czas się rozwijamy. I to, że my zmieniamy pewne, pewne schematy myślowe, pewne takie przekonania, opinie, światopogląd, to jest znak tego, że my po prostu dojrzewamy. I umiejętność zmiany na przykład zdania właśnie, nawet jeśli, nie wiem, załóżmy, jesteśmy bardzo mocni w jakiejś opinii, ale ktoś nas przekona tym, że nie wiem, poprzez swoje argumenty, jakimiś badaniami, przykładami, jakąś wiedzą i znakiem, znakiem ludzi takich nastawionych na rozwój i z otwartą głową jest właśnie to, że my jesteśmy w stanie zmienić to zdanie i zmienić to myślenie i zmienić jakiś tam schemat, który gdzieś tam mieliśmy zakodowany. Natomiast no, po drugiej stronie skali jest takie zabetonowane myślenie, które nie nastawia się w ogóle na, na jakikolwiek rozwój albo w ogóle nie, jest, nie ma otwartej głowy i nie ma pola w ogóle do dyskusji. Takie, takie myślenie związane, wiecie, z takimi argumentami jak bo tak zawsze było robione, nie wiem, bo tak wypada, bo tak trzeba. I, i tak, takie myślenie jest bardziej nastawione właśnie na stagnację, na taką niechęć do zmiany. A warto jakby powiedzieć, że ludzie mają bardzo różne doświadczenia, bardzo różne wartości wyznają, mają różne cele. Po drodze nasze, jakby w skali naszego życia spotykamy bardzo różnych ludzi. I to jest taka naturalna kolej rzeczy. Można sobie wyobrazić, że nasz umysł trochę ewoluuje I że nasze myślenie się zmienia w, na przestrzeni naszego życia, że w dzieciństwie myśleliśmy jakoś, potem na przestrzeni, nie wiem, na studiach przyjaciele nam inne myślenie gdzieś tam zaszczepili, później coś czytaliśmy, zaczęliśmy, nie wiem, wierzyć w jakąś religię albo weszliśmy w jakąś, jakiś nurt polityczny, cokolwiek i gdzieś tam te schematy myślowe zaczęły się pojawiać i nasz, nasza głowa po prostu jest kształtowana przez lata. Więc to naturalne, że tylko krowa nie zmienia poglądów. No i postanowiłam tak naprawdę w oparciu właśnie o te takie wnioski, <laughs> postanowiłam przytoczyć dzisiaj pięć takich błędnych przekonań, które, które tak naprawdę no, spotkały poniekąd mnie, ale też uważam, że warto na nie zwrócić uwagę, bo na przykład ja obserwuję je wokół siebie. To są, bo to jest bardzo subiektywny wybór oczywiście, one są troszeczkę wrzucone do jednego worka, to znaczy nie ma tu jakiejś konkretnej kategorii, natomiast na pewno wiem, że będę chciała też nagrać odcinek o takich błędnych przekonaniach na temat pieniędzy, bo uważam, że to jest bardzo ważny temat i bardzo niedoceniany. Natomiast dzisiaj bardziej taki większy worek, gdzieś tam obserwacje, które wynikają z różnych sytuacji życia codziennego, <laughs> czyli jak zwykle w moich odcinkach. Okej, dobra, startujmy. Pierwsze błędne przekonanie, które natychmiast trzeba porzucić, to jest to, że dziewczynki muszą być grzeczne, a chłopcy nie mogą płakać. I zanim ktoś się ktokolwiek przyczepi, to jest oczywiście skrót myślowy. Bardziej mi po prostu chodzi o to, że są pewne takie jakieś schematy myślowe, które są przyczepione do płci i uważam, że to jest bardzo, bardzo szkodliwe, bo to się zaczyna oczywiście w dzieciństwie i na etapie wychowania, ale jakby nawet w, w głowach ludzi, którzy są nastawieni na rozwój, otwarci, wciąż takie schematy jakby są, nie? Na przykład to, że do określonej płci na przykład y, przypisane są konkretne zabawy, konkretne zabawki, której na przykład dziecko się może bawić, albo konkretne kolory. To jest bardzo przecież mocno pokutujące przeświadczenie, jakie kolory przypisane są do jakich płci. Nie będę ich tutaj oczywiście wymieniać, no bo wszyscy wiemy. Czy nawet to, jakie mamy oczekiwania związane na przykład z zachowaniami pewnych ludzi. Typu właśnie to, jesteś chłopcem, jesteś mężczyzną, nie możesz okazywać emocji, musisz być twardym, nie możesz płakać, musisz być opanowany, silny, milczący, generalnie coś w tym stylu. A z drugiej strony dziewczynki. Dziewczynki muszą być też opanowane, ale w inny sposób, bo one mają być grzeczne, uprzejme, pomocne, ciche najlepiej, więc jakby ten taki zakres zachowań, który mamy w głowie, myśląc o płciach, no moim zdaniem on jest bardzo mocno osadzony. Inna sprawa na przykład jest z zawodami. Nazwy zawodów bardzo często idą w parze z końcówką, która wskazuje na, na płeć, jak nie wiem, sprzątaczka versus prezes <laughs> przykładowo. Natomiast no, trzeba pamiętać o tym, że już abstrahując od tych nazw, to no, nie ma tak, że do pewnych zawodów potrzebne są po prostu jakieś konkretne genitalia i tak samo zawód sprzątacza albo prezeski może wykonywać tu mężczyzna, tu kobieta. W sensie, że nie, Nie, pomimo tego, że do pewnych zawodów, na przykład wymagających, wymagających bardzo dużej siły fizycznej, wiadomo, że predyspo-, predysponowani będą bardziej mężczyźni, no bo mają jakby większą masę mięśniową, to jest jasne, ale nie ma czegoś takiego, że nie wiem, jeśli ja, nie, jeśli ja chcę być strażaczką, to nie mogę nią być, bo, bo nie mam siły, tak? Mogę ćwiczyć, mogę trenować, mogę, mogę się starać, mogę próbować i, i gdzieś tam wypracować jakoś, jakąś, nie wiem, tężyznę. <laughs> Więc po prostu chodzi o to, że zawody są, są szerokie dla nas i możemy z nich korzystać, możemy być kim chcemy, oczywiście w, z pewnymi ograniczeniami, które ma każdy. Innym tematem to jest, <laughs> to jest coś ciekawego, co ja bym nazwała takim robieniem rzeczy wbrew sobie i ja to też robiłam bardzo, bardzo długo, połowę swojego życia, Jezu, więcej, z dwadzieścia kilka lat swojego życia. I to jest takie myślenie, że w jakiś określony sposób postępuje prawdziwa kobieta albo prawdziwy mężczyzna. No i to jest tak szkodliwe, że jak my tylko złapiemy się na tym, że my nie postępujemy w jakiś sposób, który ktoś nam kiedyś powiedział, że, że postępuje na przykład prawdziwa kobieta, no to już gdzieś tam powoduje to jakieś takie dewartościowanie w ogóle samego siebie. I takie myślenie, że, że ja muszę robić konkretnie tak, muszę, nawet jeśli na przykład to jest wbrew mi, wbrew moim wartościom, wbrew moim zasadom, wbrew mojej chęci nawet, no to ja muszę robić to coś tak, bo, bo to tak wypada od prawdziwej kobiety albo prawdziwego mężczyzny. A jeszcze w tej kategorii prawdziwości płci pada to, to, to oczekiwanie względem wyglądu, no bo kurczę, czy nie jest tak, że, że jakby nasz obecny kanon piękna, który nie wiadomo kto ustalił, nie wiadomo gdzie, nikogo przy tym nie było, jest taki, że nie wiem, kobieta powinna ważyć poniżej pięćdziesięciu kilo, a facet to w ogóle po-, powinien mieć minimum metr osiemdziesiąt, bo jak nie, to przecież nie jest prawdziwy facet. Więc no takie, takie straszne, błędne przekonania są, no są straszne, no bo kurczę, one, one powodują, że, że jesteśmy strasznie zamknięci umysłowo na jakąkolwiek różnorodność i, i tak naprawdę wiążemy ze sobą rzeczy, które w ogóle nie mają znaczenia, typu, nie wiem, kolor różowy nie dla mężczyzn, albo, nie wiem, kobieta, która, nie wiem, waży dziewięćdziesiąt kilo albo osiemdziesiąt kilo, to, to jakby nie jest kobieta prawdziwa, więc, albo facet, który, nie ma metr siedemdziesiąt, nie jest prawdziwym mężczyzną. Więc to są takie bullshity, które no po prostu warto, warto porzucić. Także pierwsze przekonanie jest za nami. Drugie przekonanie to jest przekonanie, które też znalazłam i które wyczytałam <laughs> w Fenomenie poranka. To jest książka Hala Elroda o, o porannych rutynach, porannych rytuałach, więc bardzo bliski mi temat. I tam, tam jest coś takiego, takie, takie błędne przekonanie, że moja przyszłość będzie taka sama jak moja przeszłość. I o co w tym w ogóle chodzi? O to w tym chodzi, że jeśli mamy jakieś doświadczenia, mamy jakieś, jakieś, jak przeżyliśmy jakieś sytuacje, to wcale nie oznacza, że to samo będzie nam się zdarzać w przyszłości. To, że byliśmy jacyś w, w przeszłości, nie znaczy, że nasza przyszłość będzie dokładnie taka sama. Typu, nie wiem, jeśli miałaś kiepskie oceny w szkole i nie lubiłaś na przykład się uczyć, no całe życie załóżmy nie lubiłaś się uczyć, to wcale nie oznacza, że jesteś głupia i w ogóle nie lubisz się uczyć i że nie możesz w przyszłości iść na jakieś, nie wiem, bardzo wymagające studia albo podjąć jakąś wymagającą pracę, albo na przykład pracować, nie wiem, w środowisku akademickim, albo uczyć innych. Więc jakby to jest takie myślenie, które powoduje, że My gdzieś tam betonujemy się na tym, co było kiedyś i uważamy, że no to tak to już będzie w ogóle zawsze. I moim zdaniem to wynika też trochę z tego, że boimy się trochę wziąć odpowiedzialność i wolimy zwalić jakby winę <laughs> tego, na przykład jakaś sytuacja i skutki tej sytuacji na to, że a, zawsze tak miałam, zawsze taka byłam, to nie moja wina, to los, <laughs> zawsze, zawsze tak się działo. A prawda jest taka, że to my decydujemy o swojej przyszłości i jakby abstrahując oczywiście od ograniczeń, które mamy, no bo każdy ma jakieś ograniczenia, nie wiem, gdziekolwiek mieszka, w jakiejkolwiek sytuacji jest, to no życie to nie jest taka prosta linia, że jak ona się zacznie w punkcie zero, to ona tak bardzo, bardzo równo idzie w górę, równo względem osi iks igrek. No nie, my możemy tą linię sobie spróbować wygiąć albo gdzieś ją tam wprowadzić w inny kierunek. Możemy próbować ją kształtować po swojemu, niezależnie od tego, jak tam z tyłu wyglądało, tak? Więc, więc jeśli, nie wiem, tym można powiązać takie chyba ekonomiczne pojęcie właśnie utopione koszty, czyli że jeśli my już zainwestowaliśmy jakiś czas, pieniądze, wysiłek, cokolwiek w przeszłości w coś, no to nie chcemy tego jakby zmieniać, no bo już jakby utopiliśmy już poniekąd w te wszystkie nasze asety, ten czas, ten wysiłek i te zasoby, więc, więc to może się mocno z tym wiązać. Więc moim zdaniem bardzo warto się temu przyjrzeć pod kątem tego, że po prostu to, co się działo w przeszłości, to wcale nie definiuje przeszłości. Najlepiej tą przeszłość w ogóle odkreślić grubą krechą i robić swoje, to co chcemy robić, a nie to, co wydaje nam się, że powinniśmy robić, bo robiliśmy tak, nie wiem, przez dwadzieścia lat. Numero tres. Dobra, i teraz jest trzecie przekonanie, które, które zaczerpnęłam, no w sumie z bardzo wielu źródeł, o których Wam zaraz, zaraz powiem. To jest to, że małe rzeczy nie mają znaczenia i że tylko duże rzeczy i duże cele mają znaczenie i że one są ważne. I małe rzeczy w kontekście, nie wiem, małych zadań, małych celów, małych kroczków, coś takiego. I jak dobrze wiecie, to, to ja kocham koncepcję małych zwycięstw, <laughs> więc jakby tu już od razu to, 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 to przekonanie na, na, na starcie skreśla. I nawet jeśli takie właśnie małe zwycięstwa, małe, małe rzeczy nie są ambitne, jakieś takie olbrzymie, to to są te rzeczy, które nadają ci pęd. To, to są te rzeczy, które się kumulują, zamieniają się w taką wielką, wielką kulę śnieżną i po prostu powodują, że z tego się robi coraz więcej i coraz ważniejsze rzeczy. Poza tym to, że jakby my jakieś robimy małe rzeczy i jesteśmy w stanie je wygrywać, no to wzmacnia nam to nasze poczucie wartości, takie poczucie zwycięstwa. Poczucie zwycięstwa, ale też buduje nam to nawyk pewny, pewnego działania. I jest taki amerykański pisarz, który po prostu powiedział taki bardzo fajny cytat, który no bardzo lubię, Jim Rohn. On powiedział, że sukces to jest robienie zwykłych rzeczy nadzwyczaj dobrze. Czyli po prostu chodzi o to, że to nie jest tak, że ludzie, którzy są jakimiś mistrzami w swoich dziedzinach, to oni nie robią małych rzeczy. Oni robią bardzo dużo małych rzeczy. Oni, okej, my może widzimy to, że gdzieś tam, nie wiem, Usain Bolt, on biega, nie? Usain, Usain Bolt biegnie ten swój wyścig i go wygrywa, ale on robi bardzo dużo malutkich rzeczy wokół tego, które może nie wydają się takie istotne, jeśli na nie patrzymy tak jednostkowo, ale w kontekście one nabierają znaczenia, więc, Więc to jest bardzo ważne. Jest też jeszcze inny cytat, który pochodzi z książki Bogaty lub biedny, po prostu różni mentalnie. I tam jest taki cytat, że tak jak robisz cokolwiek, robisz wszystko. I o co chodzi w tym dziwnym cytacie, który brzmi jak masło maślane? <laughs> Ten cytat moim zdaniem mówi sporo właśnie o kwestii nastawienia, o, taki, o kwestii takiego mindsetu, tego jak poniekąd programujesz trochę swoją podświadomość, bo jeśli nawet takie małe rzeczy robisz z radością i taką konsekwencją i wytrwałością, to takie same nastawienie twoja głowa będzie miała do dużych rzeczy, do ważnych rzeczy, do bardziej istotnych rzeczy. I przykładowo, jeśli ja na przykład tak samo wytrwale i z taką samą konsekwencją i radością podchodzę, podchodzę na przykład do takiej, nie wiem, pierdoły jak szczotkowanie ciała albo, nie wiem, jakaś pielęgnacyjna rutyna wieczorna twarzy, no to ja tak samo, z taką samą konsekwencją, wytrwałością i radością, których się będę przez, które będę wzmacniać właśnie w tych małych rzeczach, z taką samą, z takim samym mindsetem będę podchodziła do tematu właśnie nagrywania podcastu, albo mojej pracy etatowej, albo na przykład wydawania workbooka, którego jestem zresztą w trakcie pisania, więc to, to ma duże znaczenie, tak? Więc warto porzucić jakby to przekonanie, że małe rzeczy nie mają znaczenia, trzeba je olać, zrobić je po łebkach, zrobić je po macoszemu i tylko jakby skupić się na dużych rzeczach, bo te małe budują właśnie te duże. Okej, czwarte błędne przekonanie, które warto porzucić, to jest to, że nieładnie odmawiać i trzeba zawsze pomagać innym. I żeby było jasne, ja nie twierdzę, że pomaganie innym nie jest ważne, bo to nie o to chodzi, bo ja osobiście uważam, że takie poczucie nawet sensu jakby życia wynikające z brania udziału właśnie w czymś większym, w takim wkładzie w jakiś większy cel, który służy innym ludziom, który ma wpływ na innych ludzi, to jest jeden z takich w ogóle super, super rzeczy w życiu i jeden z najważniejszych składników sukcesu, oczywiście jakby w mojej definicji. Natomiast no, na pewno jakby wiemy dobrze, wiecie dobrze, że bardzo często dzieci są wychowywane właśnie tak, że tłumaczy im się, że nieładnie jest odmawiać. Że zwłaszcza dziewczynkom to się, to się mówi, że nieładnie jest odmawiać, że najlepiej się zgadzać, przytakiwać i generalnie postępować tak, żeby innym ludziom było dobrze. I tutaj jakby chcę podkreślić jedną rzecz, którą podkreślam bardzo, w bardzo wielu miejscach i w bardzo wielu już podcastach, to jest to, że musimy pamiętać, że jakby spoko, pomaganie innym jest fajne, jeśli ktoś chce skupić swoje życie na pomaganiu innym, nie ma z tym problemu. Robi oczywiście tak, jak chce, według swoich wartości i według swoich chęci. Natomiast musimy pamiętać, że jeśli my czemuś albo komuś mówimy tak, to my czemuś innemu albo komuś innemu albo sobie mówimy nie. Bo to nie jest tak, że mamy dobę jak z gumy i elastyczne zasoby czasu, no bo nie mamy, tak? Jeśli my się na coś zgadzamy, no to coś innego automatycznie pójdzie w odstawkę. I jeśli to się odnosi do innych ludzi i ty komuś mówisz tak, no to najpewniej będziesz robiła rzeczy ważne dla tej osoby albo w ogóle nieważne, a to, co na przykład dla ciebie jest ważne, no będziesz musiała temu powiedzieć nie, no bo zwyczajnie nie będzie na to, nie wiem, zasobów czasowych, czy nie wiem, czy, czy mentalnych, po prostu.
I, i to odmawianie, po prostu odmawianie jest kluczowe do tego, żeby w ogóle osiągnąć nasze własne cele. Bo jeśli sobie ustalamy i chcemy je osiągnąć i mamy na to zasoby czasowe przeznaczone, czy nawet nasz wysiłek, nasz, naszą energię, no to jakby jak powiemy komuś tak i robimy coś, czego nie chcemy robić, nie mamy czasu, <laughs> czego nie, czy to nie jest w ogóle dla nas ważne, no to wtedy po prostu będziemy postępować tak, że jakby te nasze rzeczy zostaną zepchnięte na drugi plan i tyle. I zawsze będzie tak, że coś tam będzie kolidowało z czymś innym, no bo kurczę, doba ma jednak te dwadzieścia cztery godziny. I ta selekcja tych rzeczy, którym mówimy tak i którym mówimy nie, no jest mega ważna. I to nie jest kwestia tego, żeby się ślepo zgadzać na wszystko albo ślepo mówić nie na wszystko, bo to jest kwestia tego, żeby po prostu robić selekcję i tyle. I, i warto też pamiętać, że mówienie tak czasem bardzo może przynieść bardzo fajne szanse, bardzo fajne możliwości. Tylko jakby kwestią jest ten wybór, że żeby mieć w głowie to, że to jest kwestia twojego wyboru i twojej selekcji, twoich priorytetów, a nie tego, że nieładnie jest odmawiać, więc zgodzisz się na to, co zaproponuje ci ktoś, poprosi o pomoc ktoś, poprosi o jakiś udział w projekcie ktoś, więc ja strasznie nie lubię właśnie no, tego błędnego przekonania, a niestety jakby też, <laughs> też gdzieś tam jak byłam dzieckiem, to, to nieraz to było im powtarzane, że nieładnie jest odmawiać, tak? Że tutaj trzeba, trzeba raczej przytakiwać, zgadzać się i robić tak, żeby innym było dobrze. Więc jakby to jest to błędne przekonanie, które totalnie w ogóle teraz u mnie nie istnieje <laughs> i takich, które, no, których pokonanie sprawiło, jakby sprawiło największą zmianę w moim życiu, taką jakościową, więc no, no polecam. Dobrze, i na sam koniec, naj, taka najbardziej ogólna, <laughs> najbardziej ogólne błędne przekonanie, które no mocno mnie triggeruje bardzo często. Natomiast wiecie, no walczę, walczę z tym, <laughs> walczę z tym, żeby się nie wkurzać i żeby być oazą spokoju. To jest takie przekonanie, że jest jeden ogólno przyjęty sposób życia. I ten sposób życia zazwyczaj to nie jest coś, co jest w naszej głowie, tylko w głowach innych ludzi, więc to jest ich oczekiwanie wobec nas i to bardzo często wiąże się z takim scenariuszem schematycznym typu szkoła, idziesz do szkoły, studia, potem idziesz na studia, potem idziesz do pracy, w tej pracy oczywiście musisz być jak najdłużej, potem jest małżeństwo, potem masz dzieci, budujesz dom, co roku wyjeżdżasz na wakacje i potem idziesz na emeryturę. I nie wiem, na jakim etapie to zostało <laughs> jakoś ułożone w jakiś dziwny społeczny konstrukt, ale no jest taki schemat i oczywiście można ten schemat realizować, tak? Bo to jest jakby wybór człowieka, każdego. To jest sposób życia, który można sobie, do którego można dążyć, który można sobie, którym można żyć. Natomiast no, warto tutaj jakby po prostu spojrzeć na to tak po prostu szeroko i, i wiedzieć, że no to nie jest, to nie jest tylko to, to nie jest, że masz tylko jeden wybór i musisz robić dokładnie to, bo możesz robić totalnie mnóstwo innych rzeczy. I nie wiem, przy wyborze pracy nie musisz się wcale kierować wysokością zarobków, ani prestiżem, ani statusem społecznym, bo możesz, nie wiem, zaorać swoją pracę po trzydziestu latach i na przykład wrócić krok do tyłu i stwierdzić, że nie wiem, no chcesz się nauczyć totalnie czegoś innego, nie wiem, programowania, szydełkowania, czegokolwiek i zmienić zupełnie swoją ścieżkę, tak? Więc to nie musi być taka prosta linia, która idzie cały czas w tym samym kierunku. I tak samo nie jest powiedziane, że w ogóle twoja emerytura to masz sześćdziesiąt pięć lat, idziesz na emeryturę. Możesz sobie robić mnóstwo mini emerytur w czasie całego swojego życia i nie, nie musisz pracować osiem godzin dziennie na etacie przez x lat, żeby, nie wiem, za, za, zasługiwać na emeryturę na końcu. Możesz sobie, nie wiem, założyć firmę, zrobić sobie jakiś freelancing i pracować, nie wiem, trzy miesiące w roku albo sześć miesięcy w roku, a sześć miesięcy w roku podróżować. Akurat w kwestii właśnie mini emerytur to polecam książkę Czterogodzinny tydzień pracy. Ona bardzo też tak mocno właśnie zaburza tą koncepcję takiego jednego ogólnego, ogólno przyjętego sposobu życia. I w tym kontekście jest też takie bardzo ciekawe pojęcie, które, które przeczytałam w książce właśnie Hala Elroda, Fenomen poranka, i to jest projektowanie życia. No i to jest zajebista definicja tego, jak, jak dobrze podchodzić jest do życia, po prostu je projektować. I projektować je pod siebie, pod swoje potrzeby, pod swoje cele, pod swoje, pod swoje chęci, pod swoje możliwości też oczywiście, a nie pod kątem tego, jak to powinno być robione, bo zawsze było tak robione, bo ktoś tak kiedyś powiedział, bo ktoś nam kiedyś tak ustalił, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo kto, nie było nas tam, więc dlaczego mamy tego, nie wiem, przestrzegać, jeśli my nie chcemy tego przestrzegać. Więc yy, takie przemyślenie właśnie na sam koniec i właśnie to, to, to błędne przekonanie, że jest jeden ogólno przyjęty sposób życia, moim zdaniem bardzo warto to gdzieś tam przemyśleć po prostu, bo to nawet wpływa na to, jak my postrzegamy innych ludzi i jak my lubimy innym ludziom narzucać nasze własne oczekiwania. To znaczy, kończysz liceum, no to koniecznie, koniecznie musisz iść na studia, albo idziesz na studia, nie wiem, humanistyczne, socjologiczne, o kurczę, no to nie znajdziesz pracy, nie? No nie znajdziesz pracy, no bo potem nie ma pracy. Albo nie wiem, mieszkacie już ze sobą dziesięć lat i nie jesteście po ślubie? No kurczę, trzeba to sformalizować, trzeba wziąć ślub. Albo na przykład, nie wiem, jesteście po ślubie już dziesięć lat i nie macie dzieci? No ale jak to tak? Jak to tak nie mieć dzieci? <laughs> Więc jakby my przez to, że widzimy jeden ogólno przyjęty sposób życia, to my potem właśnie oceniamy ludzi. I powiem wam, że ten ogólno przyjęty sposób życia jest tak silnie wdrożony w nas, <laughs> w nasze głowy, że ja pomimo tego, że no jestem świadomą osobą, świadomą tych wszystkich rzeczy i, i, i staram się gdzieś tam swoją głowę otwierać na różne opcje, to i tak bardzo często właśnie jeszcze mam takie jakieś zaszłości, które wiecie, które gdzieś tam w głowie mam, że nie wiem, ktoś jest z sobą piętnaście lat, nie bierze ślubu, ślubu i to jest dla mnie takie wow, nie zaręczyli się jeszcze. I jakby ja z tym walczę oczywiście, staram się to wyplenić z głowy, mieć otwartą głowę na to, że ludzie żyją tak, jak chcą żyć. I to było, byłoby w ogóle zajebiste, gdybyśmy tak wszyscy postrzegali innych ludzi, że oni mają swój sposób na życie, my mamy swój sposób na życie i nic nam do ich sposobu na życie. To znaczy możemy sobie żyć jak chcemy, możemy sobie realizować ten schemat taki, który był kiedyś tam przyjęty, szkoła, studia, praca, małżeństwo, dzieci, dom, emerytura, spoko.
Ale każdy ma prawo zrobić to po swojemu. I może sobie wymieszać te kroki, może sobie zlikwidować te kroki. Wcale nie musi mieć dzieci, wcale nie musi mieć domu, wcale nie musi chcieć iść na emeryturę, wcale nie musi iść na studia. Może to zrobić totalnie po swojemu, totalnie jakby pod swoje potrzeby i swoje wartości i nic nam do tego, po prostu nic nam do tego. Więc nie ma jednego ogólnego przyjętego sposobu życia. Po prostu nie ma. Sposobów życia może być tyle, ile jest ludzi na świecie. Chociaż pewnie tak nie jest, nie wiem. Pewnie tak, pewnie może być, jakby chodzi o otwartą głowę po prostu. I tyle. I tym optymistycznym akcentem myślę, że ten odcinek zakończę. Na pewno będzie druga część, bo tych błędnych przekonań, które, które ja też mam oczywiście w sobie, mam masę błędnych przekonań, jest naprawdę dużo. I w ogóle zajebistym pierwszym krokiem jest w ogóle zidentyfikowanie tych błędnych przekonań, bo ja też nie jestem idealna w tych wszystkich rzeczach i czasem jest tak, że ja, nie, że ja komuś nie odmówię, bo mi głupio na przykład. I, i ja też czasem tak jest, że ja uważam, że ktoś powinien postąpić jakoś, no bo ja mam wizję na to, jak powinno wyglądać życie. <laughs> więc, więc to jest też tak, że, że, że te błędne przekonania gdzieś tam w nas zawsze będą, bo czerpiemy je z, z różnych wzorców, jak nie z wychowania, z kultury, z religii, od przyjaciół, ze szkoły, od, nie wiem, od swojego partnera, partnerki. No to gdzieś tam jakby to zostaje nam w głowach, ale warto mieć taką świadomość tego, że po prostu mamy takie trochę sztywne sposoby myślenia w głowie, schematy, które, no, które nie powinny być sztywne, no bo jakby życie jest różne, każdym, ludzie są różni, tak? Więc, <laughs> więc warto taką elastycznością myśleniową, że tak powiem, się wykazać. Nie wiem, czy jest taki termin, może, może nie, pewnie nie. <laughs> Natomiast warto taką elastycznością w głowie się wykazać i mieć otwartą głowę po prostu na, na różne rzeczy. Także tak, polecam. Polecam serdecznie, Paulina Maciboch. Okej, dobrze, kończę ten odcinek. Dzięki bardzo za wysłuchanie. Oczywiście pigułka tego podcastu pojawi się najprawdopodobniej jutro na Instagramie. Jeśli chcecie jakieś przekonania ciekawe dorzucić, no to oczywiście poproszę Was o to w poście, bo może być tak, że nawet je omówię w odcinku i gdzieś tam Was zacytuję i podrzucę, podrzucę od kogo mam, mam to błędne przekonanie, no bo warto moim zdaniem o takich rzeczach mówić po prostu. I tyle. Dobra, dzięki raz jeszcze za wysłuchanie. No i do usłyszenia za tydzień.